Termomodernizacja szkoły i inwestycje w Łęgnowie. Bydgoszcz informuje. Ponad dziesięć milionów złotych kosztują prace przy gruntownej termomodernizacji szkoły podstawowej numer dwadzieścia dwa przy ulicy Hutniczej. siedemdziesięcioletni budynek potrzebował remontu. Ocieplenie ścian i dachu, nowoczesne okna i drzwi, nowe tynki, przebudowa pomieszczeń sanitarnych oraz szatni przy sali gimnastycznej, instalacja fotowoltaiczna. Lista jest długa, prace ciągle trwają. To nie koniec. Miasto remontuje i modernizuje infrastrukturę na osiedlach oddalonych od centrum, takim jest Łęgnowo.
Stoimy przed szkołą, która w połowie jest termomodernizowana. Niedaleko jest również przedszkole, nieco bardziej nawet zaawansowane. To jest duży program, który od kilku lat realizujemy, aby dążymy do tego, aby wszystkie szkoły, wszystkie przedszkola, wszystkie budynki publiczne były termomodernizowane. To jest i oszczędne, i oczywiście także estetyczne. Jak zawsze w wielu samorządach, a teraz w sposób szczególny, brakuje na to środków, stąd wczoraj skierowałem do pana premiera Mateusza Morawieckiego pismo z prośbą, aby rozważył te środki finansowe, które trafiają do budżetu państwa w związku z emisją C O dwa, czyli dwutlenku węgla, aby stworzyły te, te środki Krajowy Fundusz Termomodernizacyjny. To jest około sześćdziesiąt miliardów, które wpłynęło za ostatnie lata i myślę, że nie ma lepszego sposobu jej wykorzystania niż właśnie przeznaczenie na termomodernizację budynków publicznych.
We współpracy z firmami Zalando i Panattoni, wznoszącymi nowe centrum logistyczne, przebudowany zostanie układ drogowy na połączeniu ulic Nowotoruńskiej i Hutniczej oraz znajdująca się tam pętla autobusowa. Znacznie poprawi się dzięki temu bezpieczeństwo pieszych i kierowców w tym rejonie Bydgoszczy. Więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.